Rodzice wrócili do domu tuż przed zmrokiem. Mama domyśliła się, że Szymek wie o śmierci Jezusa. Próbowała go pocieszyć, ale nie potrafiła znaleźć właściwych słów.
To był dobry, sprawiedliwy człowiek, synku. Był prorokiem posłanym przez Boga i Bóg z pewnością przygarnął go do siebie.
A myśmy mieli nadzieję, że to Mesjasz. Teraz wszystko przepadło. Przecież on czynił tyle cudów. Dlaczego pozwolił się ukrzyżować? Nawet się nie bronił. Uczniowie pouciekali, gdy tylko przyszli po niego żołnierze. Czy nie powinni byli go obronić albo gdzieś ukryć?
Oni po prostu nie spodziewali się czegoś takiego. Rozmawiałam wczoraj z Marią, matką Jana. W jej domu mieszkają apostołowie. Maria opowiadała, że Jezus w czwartek spożywał świąteczną wieczerzę razem z uczniami. Wieczorem poszedł z nimi do ogrodu oliwnego położonego po naszej stronie potoku Cedron.
To ten ogród, który nazywają Getsemani, na zboczu góry?
Tak, ten sam. Jezus powiedział wtedy uczniom, że umrze straszną śmiercią, żeby zbawić ludzi, ale oni nie zrozumieli jego słów. Kiedy prorok modlił się, uczniowie zasnęli. Tymczasem Judasz poszedł do arcykapłana i obiecał wskazać miejsce, gdzie przebywa Pan. Zdradził go za trzydzieści srebrników. Przyszedł do ogrodu w środku nocy ze zgrają żołnierzy. Jeszcze pocałował Jezusa w policzek, aby wiedzieli, kogo mają związać. Żołnierze wtrącili Pana do ciemnicy, a wczoraj rano zaprowadzili do arcykapłana Kajfasza.
Byłem tam i widziałem Judasza. Poznałem go, bo często spotykałem go na targu. On zazwyczaj robił zakupy dla apostołów, zarządzał ich pieniędzmi. Nie mogę uwierzyć, że to zdrajca. Kiedy widział, że biją Jezusa i chcą go wydać na śmierć, płakał.
I ja też słyszałam, że żałował zdrady. Chciał ratować Pana i oddać srebrniki. Rzucił je na progu świątyni, ale to nic nie pomogło.
Ale dlaczego namiestnik skazał niewinnego człowieka na tak straszną śmierć? To przecież kara dla najgorszych łotrów, złoczyńców i morderców.
Nie słyszałeś, jak tłum wołał: ukrzyżuj go, ukrzyżuj? Ci ludzie naprawdę chcieli zabić proroka. Uznali go za kłamcę i bluźniercę. Najchętniej sami by go ukamieniowali, tylko bali się Rzymian. Żydom nie wolno karać nikogo śmiercią. Z tego powodu przyprowadzili go do Piłata. Postanowili wymusić wyrok śmierci. Piłat jednak uznał, że Jezus jest niewinny. Wyszedł na podwyższenie i zawołał, że chce go uwolnić. Nazwał Jezusa królem żydowskim. Ale to jeszcze bardziej rozgniewało ludzi. Wrzeszczeli, żeby uwolnić tego łotra, Barabasza, a Jezusa ukrzyżować. Piłat umył ręce na znak, że nie jest winny tego niesprawiedliwego wyroku i kazał Jezusa ubiczować, a potem przybić do krzyża.
Nie mogę uwierzyć, że to się stało naprawdę. Przecież nie wszyscy tego chcieli. Gdyby było więcej czasu, to wielu pobożnych Żydów przyszłoby bronić proroka.
Wiele razy widzieliśmy, jak nauczał w świątyni, jak czynił cuda. Wtedy jednak nikt nie odważył się go uwięzić. Arcykapłan musiał zrobić to w środku nocy, przy pomocy zdrajcy Judasza. Spotkałem wczoraj na ulicach płaczące kobiety i mężczyzn, którzy rozpaczali, że nie mogą pomóc Jezusowi. Ale każdy boi się o własną skórę. Skoro nawet apostołowie uciekli, to trudno wymagać, żeby za prorokiem wstawiali się zwykli ludzie. Arcykapłan może uwięzić kogo chce.
Nie wszyscy uciekli. Pod krzyżem widziałam apostoła Jana, matkę Jezusa i Marię Magdalenę. Inni apostołowie także przyglądali się, choć z daleka.
Kobieta podniosła zapłakaną twarz i nagle rozpromieniała się. Po krótkiej rozmowie roześmiana i radosna pobiegła w stronę miasta. Wtedy nieznajomy odwrócił się i spojrzał na Szymka. To był Pan Jezus!
Chłopiec mówił prawdę. Kamień przy grobie jest odsunięty, a wewnątrz został tylko całun i chusty. Ciało Jezusa zniknęło. Żołnierzy rzymskich, którzy pilnowali grobu, nikt od rana nie widział. Dwaj uczniowie spotkali anioła, który mówił, że Jezus zmartwychwstał.
Co to znaczy, że zmartwychwstał? Jak to możliwe?
Ja też tego nie rozumiem, ale jakieś kobiety mówią, że widziały dzisiaj Pana na własne oczy. Rozmawiały z Nim. On po prostu żyje.